Kupujesz rękawiczki z Wawy, po jednej jedzie coś takiego się dzieje. To jest? No tak, bo to jest od monetki, nie? Tu się wyciera to strasznie. <laughs> No życie, życie. Jedziemy pod Maka. Jest taki dzień dzisiaj naprawdę tragiczny. Niby są walentynki, no ale wszyscy teraz wiecie, zamiast zamawiać na Glovo jedzenie, no to wolą szczerze mówiąc zabrać swoją połówkę na kolację, nie? No i przez to nie mamy dzisiaj zamówień, ale myślę, że wieczór odda, ale no ja dzisiaj szybko kończę akurat pracę. Więc koledzy i koleżanki będą mieli pewnie dzisiaj fajny zarobek. Tego nie można powiedzieć, że nie. Pan tu chyba skręca, tak? Dobra. To wszystko stoi w ogóle, nie? Hit. Dobra, ładujemy się do koło tego autobusu. O, dostałem zamówienie. No to nieźle, dobra. Musimy tak tu zjechać. O. <laughs> Ale jaja. Ogień! Dobrze, tak ma być. Ten przełącznik z kierunkowskazów coś mi szwankuje, bo on nie chodzi tak fajnie płynnie i nie odbija, nie? Jak se go wbiję, o widzicie? To go trzeba, jak zrobię kierunek, to trzeba go mocno wbić, a powinien tak sobie leciutko chodzić. Nie zdmuchniemy, lekko przesmarujemy. On tak powinien tak chodzić, dajecie na przykład w lewo i go... No tak to chyba w ciężarówkach chodzą kierunki. Dobra. No niejaką myśliwską jedziemy z tym. No, pani se tu przejdzie. Tu jest wolne. Ty, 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 ty. Jep, jep. No, chyba nie gotowe jest to zamówienie. Coś... Nie widzę jeszcze. Rolo Special. O, 701. Łańcuch będzie się powoli też nadawał do naciągnięcia. Gliwicka, Gliwicka.
No jeszcze 2 godziny jazdy, no to ile tam zarobię przez te 2 godziny? 160 zł w 5 godzin, no to 3 dychy na godzinę gdzieś. Widzę, że tu szeryf jakiś stoi. Nieźle. No, nie ma, nie ma. Tak dobrze. O, 3,81 zł na piwku, także jest git. Taksówkarze uprzykrzają życie zaraz po autobusach, nie? W tej kwestii nic nie zmienia, więc też nie ma co, wiecie, gadać, tylko po prostu takie jest moje zdanie, bo złotówa, no to patrzę, żeby zaoszczędzić, najlepiej to jakby w ogóle go pchali, a nie jechał. Autobusy to, no bo temat jaki jest, taki jest, no co zrobisz. Dzisiaj taki dzień jest ogólnie bez parcia, nie ma co tam też zbyt nastawiać się na zarobek, bo to jednak trzeba korzystać z tego, że jest powiedzmy chwilowa pogoda, żeby sobie móc pojeździć. Za zimno nie jest, jutro będzie o wiele, o wiele cieplej, więc będzie się lepiej jeździło. Pojutrze 14 stopni, a pojutrze będzie piątek. Sobota, niedziela będzie już zimno. Nawet z tego co widziałem chyba ma być 6 stopni? Z deszczem, nie? I standardowo, reguła prawej ręki. Tu asfalt. Aha, z jednej strony asfalt. <laughs> Co to miało być w ogóle? Ja myślałem, że to jest rower, że sobie podskoczę na nim, nie? Nieźle. Moje termociuchy w ogóle już nie termowują, ja bym mógł tak to powiedzieć. To spalanie też praktycznie, nie wiem, no ja wam powiem, że dzisiaj spalanie bardzo niskie. Jakbym miał komputer, to obstawiam, żebym zeszedł może do 2,5 litra bez najmniejszego problemu, bo w sumie mi nawet nie chce drgnąć wskazówka. Dobra. A, to jest akurat nasz stały klient, bardzo fajny. Ty coś glancuj. Tyle, o ile dostanę stąd zamówienie w ogóle. Dobra. Dobry.
Proszę bardzo. Wszystko. Dziękuję, do widzenia. Zakończamy zamówienia. Za dostarczenie tego kebaba zarobiliśmy 9 zł 57 groszy. Jak to mówią, jak to mówi klasyk, szału nie ma, dupy nie rwie, nie? Zrobimy chyba sobie stopa gdzieś. Tylko nie wiem, czy się odwrócę. Też nie będę klientowi stał pod domem. Jak napompowałem te koło z przodu na dwa, chyba dwa bara. Też jest, o, nie umiem się wysłowić. Jak <laughs> zapompowałem te koło. Jak napompowałem te koło na dwa, chyba koma dwa bara, no to czuć, że jest twardo, ale jednocześnie jeszcze lepiej się jedzie, nie? Jakby jest lepiej fest. Dobra, tu sobie siądę na ławkę. Jak widać, nie zawsze jest kolorowo. Skończyłem teraz zamówienie, nic mi nie wpada. Raz zamówienia są, raz ich po prostu nie ma. Też nie ma co owijać w bawełnę, nie? No tak to wygląda, no, co ja mam wam powiedzieć. No, po jakichś 10 minutach dostaliśmy zamówienie z McDonalda. Za śmieszne 10 zł, no. Jakby człowiek stoi, nic nie robi, jeszcze dostajesz takie śmieszne zamówienie. Nie chce mi się robić kółka, wolę się przejść. Czasami to jest dobra taka sprawa, znaczy sprawa, dobra alternatywa, żeby nie robić niepotrzebnych kilometrów, bym musiał, tam gdzie widzicie ten budynek taki, za tym budynkiem jest ulica, potem jest skrzyżowanie i bym musiał tam jechać. A dzięki temu, że mam dwa koła, a nie chcę go tutaj odpalać, robić, wiecie, też za dużego przypału, chociaż tutaj bardzo fajnie by to brzmiało. Widzicie? Poświęciłem na to, nie wiem, minutę, a zaoszczędziłem dzięki temu z kilometr. O Jezu, jaki tam jest korek, Matko Boska. Teraz prawdopodobieństwo, że stąd wyjadę, jest bardzo małe. Aha, tu będą Państwo przechodzili przez pasy, więc dzięki temu zaoszczędzę sobie już trochę czasu. Chyba z dwojga złego to już lepiej było faktycznie pojechać tą drogą, bym tam wyjechał i tyle. Czekaj, bo ci mają zielono nadal, nie? Dobra, możemy się tu ładować bez problemu. W sumie gdyby nie ci państwo przechodzący przez drogę, obawiam się, że bym stąd nie wyjechał. Musiałbym jechać nie tu, tylko w drugą stronę. Zawracać i ten. I się ładować znowu tutaj w ten korek.
Zimno już jest strasznie, tak? Znaczy, jest tak, tak se. Niby trochę zimno, a tak nie do końca. Dobra, o! Jak fajnie sobie strzelił. Dobra, to zostanę. Na luz go wrzucimy, elegancko tego. Tak z tyłu to tak wygląda tak trochę cienko, nie? Heju, heju. VG3. Dzięki. Dobrze, cieszę się. Pewnie. Elegancko.
Fajny sprzęt.
Gdzie no? Nie wiem, jak chcesz tutaj, czy...
Dzięki.
Nie ma problemu, trzymaj się. Fajni widzowie, fajni, naprawdę, miło mi jest, słuchajcie. Bo nie wiem, gdzie ja mam jechać. A, na Żorsko miałem skręcić, dobra. Nie no, mi ogólnie jest miło, jak tak do mnie podbijacie i tak dalej, bo no cieszy mnie to strasznie, no co ja mam wam powiedzieć, no. Skąd taki się korek bierze, to ja nie mam pojęcia, nie? O, kolejny szeryf stoi. <laughs> Czy to jest normalne? No bo takie auto ma szerokie, ale kapeć i szeroki ma, no. Że tu parę aut wyjechało i tutaj stoi też tam... A nie, bo tam ci chyba z skrętu w lewo mają. Na sprzęgle. Ja przez ostatni rok dużo zrozumiałem, jeżeli chodzi o jazdę, tak. No bo wiecie, ja też nie jestem pępkiem świata, że każdy musi mi ustępować, każdy musi mi zjeżdżać, tym bardziej, że nie jestem żadnym pojazdem uprzywilejowanym. O! Ja to wypowiedziałem za pierwszym razem nawet. No ale wracając do tematu, no to jakby nie ganiam ludzi, nie obrażam ich, że nie chcą mi zjechać czy coś, bo co ja mam na to poradzić, słuchajcie, no nie chcesz, to nie chcesz, no niestety, albo ja się wtedy, ja ładuję się wtedy na podwójną ciągłą, się narażam na ewentualny mandat i łamanie przepisów, albo po prostu siedzę w korku, nie? Czy ja mam dom jednorodzinny, czy ja mam... Aha, nieźle. I czemu mnie w ogóle prowadzi na ten? Ha? Ej, ta nawigacja jest jakaś dziwna.
Tu? A, dobra, czyli to jest tak. Siema. Się zawsze na tym adresie gubię, nie? Bo nawigacja tam chyba.
Adres tu jest porąbany, nie wiem, tak to pokazuje.
Proszę cię bardzo.
Dzięki bardzo.
Dzięki, na razie. Kolejne odhaczone. 10 zł 78 groszy za takie zamówienie. Dobra, i co? Nie ma nic. Jedziemy do domu.